Cześć kochani, witam Was serdecznie. Pokażę Wam dzisiaj troszkę miksów włóczki Paris z różnymi naszymi włóczkami fantazyjnymi. A to dlatego to pokazuję, że Barty She Makes Knots zrobiła nowy wzór na sweter, gdzie połączyła Paris i zrobiła takie fajne, fantazyjne dodatki ze włóczkami z naszego sklepu. My proponujemy także inne włóczki na te fantazyjne rękawy. Na przykład do tej rdzawej Paris, z której jest ten pierw-, pierwowzór, to jest numer włóczki osiemset. Proponujemy dodać na przykład włóczkę naszą, to jest włóczka Samba, kolor orange. Do tej Samby orange, słuchajcie, bardzo ładnie pasuje też taki beżowy Paris, to jest numer sześćdziesiąt dwa. Zobaczcie, może tak to zrobię, będzie lepiej to widać. To rdzawe oczywiście, tak, i pasuje też moim zdaniem inna tonacja troszeczkę, ale też pasuje ten kolor, to jest numer osiemset czterdzieści Paris. Dla odważnych można dodać też w tych rękawach Influencer. Influencer to jest taka złota włóczka, ona nie gryzie, a ma taki, na, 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 na moherowej niteczce są takie jakby chrupki złote. Bardzo fajnie to wygląda. A można po prostu do tych kolorków, bo po prostu do tych trzech kolorów Paris dodać tylko Influencer. Tutaj mam zaraz, słuchajcie, taki kolor, to, to, to też jest włóczka Magic Loop, włóczka konfetti w kolorze takim różowym. I teraz, słuchajcie, ona również będzie pasowała, no wiadomo, do koloru białego, ale również będzie pasowała do tych kolorów Paris. Do rdzawego nie, ale do tych na przykład, tak? Fajnie to będzie wyglądać z takimi no, ciepłymi brązami, tak? Czyli to jest numer sześćdziesiąt dwa, a to jest osiemset czterdzieści. Teraz odsuwamy na chwilę brązy i, poka-, i na przykład do tego koloru konfetti pasuje Paris numer sześćdziesiąt cztery, taki delikatny róż. Jeżeli chcecie iść większe róż-, bardziej, większe szaleństwo różowe, to na przykład konfetti fuksja i Paris fuksja numer trzysta trzydzieści dziewięć, tak? Przejdźmy sobie teraz do zielonych. To też jest oczywiście Samba Green. I do tej Samby Green na przykład pasuje Paris dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Pasuje też ten szmaragd do tych nopków szmaragdowych. To jest numer dziewięćset siedemdziesiąt pięć. Widzicie te szmaragdowe nopki?
Dla odważnych można dodać sobie na przykład jeszcze tą naszą flash, połączyć z cekinami, albo dodać na przykład do szmaragdowego Paris tylko flash tego koloru, albo na przykład do Paris czterysta sześćdziesiąt jeden dodać flash ten granatowy. Mam tutaj jeszcze przygotowaną włóczkę, która jest teraz na mega wyprzedaży, to jest włóczka Crazy i ona też będzie pasowała, słuchajcie, do tego Paris czterysta sześćdziesiąt jeden. Można dodać cekiny albo bez cekinów. Tutaj mam jeszcze większe szaleństwo, <laughs> czarny Paris, to jest kolor sto dwanaście, a do tego włóczka Techno Black Silver albo Black Gold. To może być szał. To jest taka wersja już wieczorowa tego y, sweterka. No i jeszcze wzięłam sobie czerwony Crazy włóczkę i tutaj można, do, można ją połączyć z Paris czerwonym, to jest numer czterysta, trzysta czterdzieści, albo z takim koralowym numer sto. Ona też ma tutaj ta Crazy, słuchajcie, takie y, karmelowe wstawki i ona będzie też pasowała moim zdaniem do tego brązu osiemset czterdzieści, a nawet do beżu, jeżeli ktoś lubi takie połączenia. sześćdziesiąt dwa. Także za chwilę nowy wzór będzie testowany, możecie sobie wybrać takie połączenia, a Barty jeszcze przygotuje oczywiście dla Was próbki z tych pięknych miksów. O, poleciała. Zapraszamy serdecznie.